Dzisiaj w niebie jest tak zimno. Miłość jest mi nieznana. Czy znajdę dziewczynę, która szczerze pokocha mnie i nie złamie mi serca? Z nią chcę zasypiać w nocy i budzić się rano w jej ramionach. Udaję, że wszystko jest w porządku. Nagle zjawiła się ona. Zakochałam się w niej. Podchodzi do mnie bliżej, widząc, jak ja płaczę, ociera mi łzy. Przy niej miłość została spełniona teraz. Zrozumiałam, co to znaczy miłość, kocham ją, a ona odchodzi, błagam, by wróciła. Jesteś niespotykana. Naprawdę chcę spłonąć. Naprawdę chcę spłonąć tej nocy, tylko gdzie znajdę tą jedyną dziewczynę, kochanie, kocham cię szczerze. Chcesz znów do mnie wrócić. Jesteś kobietą, która swą miłością przywróciła mnie do życia, wiem. Ty jesteś tą pierwszą i tą ostatnią. Daj nam szansę po raz drugi. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. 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 I wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. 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 I wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. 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 I wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Krople łez spływają po mojej twarzy jak małe wodospady. Jestem samotną dziewczyną ze złamanym sercem. Jestem samotną dziewczyną ze złamanym sercem, której żadna dziewczyna nie kocha. Miłości swej dać mi nie chce. Czy znajdę dziewczynę, która mnie pokocha? Może jest daleko ode mnie. Czy znajdę dziewczynę, która mnie szczerze pokocha? Nie wiem na razie. Mam złamane serce. Łzy z moich oczu płyną jak za oknem deszcz. W niebie zimno jest. Staram się nie płakać, ja płaczę i płaczę dla mnie tylko. Ty się liczysz. Chcę z tobą spędzić ostatnią noc. Zawsze jestem po dobrej stronie, moje oczy mówią prawdę. Czy wzajemnisz to? Bo moje poranione serce potrzebuje tylko odrobiny miłości. Jestem szczera w uczuciach. Moja wrażliwość jest tak delikatna jak płatki kwiatów.
Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę i wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę i wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę i wiedz, że moje łzy nie chcą wyschnąć. Czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, czujesz moje łzy, widzisz, jak płaczę, krople łez spływają po mojej twarzy jak małe wodospady. Jestem samotną dziewczyną ze złamanym sercem, jestem samotną dziewczyną ze złamanym sercem, która żadna dziewczyna nie kocha miłości swej dać mi nie chce. Trzymaj mą dłoń, trzymaj mą dłoń. Chcę być bliżej, chcę słyszeć bicie twojego serca. Trzymaj mą dłoń, trzymaj mą dłoń. Chcę być bliżej, moje serce bije szybciej. Trzymaj mą dłoń, nigdy nie opuszczę. I niech twe serce nigdy nie przestanie bić, niech bije szybciej cały czas.